Witam Państwa w demie Gothica 1 Remake. Ja już zrobiłem jedno podejście do tej gry, które wyglądało w ten sposób. Ja nie wiem, czy ja dobrze robię, że... No, tam już coś łazi. Ja się nie umiem bić, ale dobra. Co to jest? O! Ty kurde, jak ja mam go uderzyć? Co za jakieś kretoszczury? Stop! O, teraz go uderzyłem, nie wiem jak. No. No kretoszczury mnie zabiły, nie wierzę. Więc już jest trochę lepiej z mikrofonem, trochę lepiej też z tłem, bo na innym sprzęcie to odtwarzam, żebyście mogli sobie lepiej zobaczyć, jak ta gierka wygląda. Natomiast ostatnio jakiś problem miałem, poza tym, że mnie zabiły jakieś kretoszczury, to oprócz tego daleko nie zaszedłem, za te kretoszczury nie przeszedłem, to oprócz tego miałem problem z tym, że postać mi nie chciała chodzić. Całkiem sprawnie to chodzi, wiecie, ja zwykle nie gram na komputerze, bo jestem konsolowcem, ale teraz z racji, że mam właśnie nowy sprzęt, to między innymi dlatego postanowiłem... A czemu nie mogę iść? Czekajcie, to na strzałkach się chodzi? Nie, zaraz. Czy ja czegoś tu nie ogarniam? No trzymam do przodu strzałkę. Czemu tak ledwo chodzi? No zobaczcie, ja trzymam do przodu i on się nie rusza. Czy tylko ja mam taki bug, czy o co tu chodzi? Może on jest jakiś... Może coś się zbugowało, ty. Więc teraz podłączyłem sobie pada i sprawdzę, czy to jest kwestia jakiegoś bugu z klawiaturą, czy o co w tym chodzi. Zaczynamy Gothic Remake. Ja jeszcze raz przejdę oczywiście ten wstęp, no i muszę pamiętać, żeby sobie zapisywać tą grę, no bo jak mnie znowu te kretoszczury dopadną, to będę musiał przechodzić wszystko od nowa. Nigdy wcześniej nie grałem w Gothica, więc czekałem na ten remake, żeby właśnie zapoznać się z tą serią. Ja jestem pewny, że tu są jacyś fani Gothica na tym kanale, bo są wszędzie w Polsce. Więc piszcie, jak wam się podoba to, a ja tymczasem idę sobie zobaczyć, na co stać to demo. Wygląda moim zdaniem nie najgorzej, aczkolwiek widziałem też dużo skarg na Steamie, generalnie jest sporo krytyki wobec tego dema, jest dużo bugów. Na dobrych sprzętach też ten sprzęt nie chodzi, na wysokich detalach. No ja na razie mam taki problem, że po prostu postać mi nie chce chodzić, a wszystko inne działa, więc zobaczymy jak teraz. Partnerem odcinka jest sklep ENEBA. Możecie tam znaleźć gry na fajnych promocjach, kody na PlayStation lub na Xboxa oraz wiele więcej. Link macie w opisie.
Dobrze. Jestem Diego.
Jestem...
Nikogo tu nie obchodzi twoje imię, chłopcze. Chyba że dasz im ku temu powód. Słuchaj, zwykle to ja pokazuję świeżakom, co jest co. Ale lawina odcięła nas od doliny, więc mam teraz ważniejsze sprawy na głowie. Nasi ludzie mają oczyścić ścieżkę, ale znając ich, zajmie im to parę dni. Znajdź sobie miejsce na obóz, bo spędzisz tu trochę czasu. Wszystko jasne?
Mógłbym rozbić obóz gdzieś tutaj?
Nie. Znajdź sobie jakieś dobrze osłonięte miejsce. Nasi chłopcy widzieli...
Co to jest cieniostwór?
Czekaj. Prawdziwego cieniostwora?
Najprawdziwszego. To tylko jeden z wielu tutejszych stworów, które z radością by cię rozszarpali.
Tak, z jednymi się już spotkałem. No dobra.
Rozumiem.
Jedźmy dalej.
Witamy w kolonii.
Jesteśmy w kolonii. O, no i mogę biegać, słuchajcie. No to ostatnio, no dosłownie miałem problem z tym, że nie mogłem chodzić postacią, a teraz podpiąłem pada i to działa bez problemu. Całe szczęście, bo naprawdę myślałem, że będę musiał zygzakami chodzić przez całe to demo przy was, a teraz to mi działa. No to dobra, dawać mi te kretoszczury. Ja sobie jeszcze tu podejdę. Spoko jest to, że podpiąłem pada od... Znaczy, to jest pad Xboxowy, jeśli chodzi o układ, to nie jest bezpośrednio pad z Xboxa, ale mam podpisane od razu przyciski takie jak trzeba. Aczkolwiek widziałem, że chyba nie da się ich zmienić generalnie, to jest dziwne. Na klawiaturze, to znaczy co jest pod którym przyciskiem. No dobra, tutaj jest trochę ciemniawka, ale...
Kiepski pomysł. Jeśli znajdą mnie tu śpiącego, to już po mnie.
Aha, rozumiem. A czemu? Nie wiem, ale dobra. To ja chcę wstać. Czy jak już usiadłem na tym <laughs> krześle, to koniec? Dobra. I też dużo osób mówiło o tym specyficznym układzie kamery, że postać nie jest na środku, tylko jest cały czas z boku. Ja nie pamiętam, chyba ostatni raz jak grałem w jakąś grę, to właśnie w Life is Strange był podobny układ... Nie, to chciałem zrobić. Podobny układ kamery, więc to nie jest coś, co mnie tutaj jakoś specjalnie zraża, bo jestem do tego nawet przyzwyczajony. Czy ja mogę tu jakoś szybciej biec? Nie, to jest, nie wiem co to jest, ale dobra. Tam za tym wodospadem czegoś nie będzie, myślicie? Chyba nie. No dobra. Jakbyście sobie chcieli zobaczyć, od razu wam pokażę. Ja gram teraz na grafice, ustawieniach, no na własnych, ale to są w zasadzie, dajmy sobie na maksymalne ustawienia, też powinno to chodzić całkiem dobrze, aczkolwiek, no nie, no dobra, przy maksymalnych ustawieniach już są ścinki. Wcześniej jak grałem, tego nie miałem, ale ludzie o tym pisali, że nawet przy jakiejś, no ja mam obciążenie komputera przy nagrywaniu teraz 6% i widzicie, jak to ścina, nie? Jest coś ewidentnie tu zbugowane, jeśli chodzi o to, jak wygląda maksymalne ustawienia na Gothicu, jak widzicie, bez problemu wszystko działa, więc tak wam chciałem pokazać. I właśnie, i ostatnio jak tu byłem, to miałem okazję pogadać z takim chłopkiem, który jest tam u góry i zaraz do niego pójdziemy, to wam pokażę, o co chodzi.
Zwierzak, co?
Dlaczego?
Gdyby nie lawina skalna, kilku z naszych z pewnością obiliby w każdym razie.
Jest zbyt niebezpieczna, wiem. Diego mi.
To dobrze. A, teraz jeszcze...
A ty?
Dobra.
Mnie?
On powiedział, że nic nie zrobił, że go dopadli, jak on kradł. Ja mu powiedziałem, że zabiłem kogoś i
Jasne. Chciałbym...
Czyżby? Zróbmy tak. Rączka.
że mam mu znaleźć piwo i w zamian za to
Niech będzie.
Dzięki.
on mi coś ogarnie. Zobaczmy, co tu jest. Znowu te jagody. Tu jakaś potrawka, nie? Nie. Skrzynka.
No i mamy piwo. To dawać. To wracamy do niego. Wiecie co, zauważyłem tak, nie wiem czy macie to samo, ale ja generalnie nie lubię gier, w których się wolno poruszamy. To znaczy, na przykład w Forspoken to nie jest najlepsza gra, ale podobało mi się strasznie to, że tam był ten taki model parkouru, który powodował, że myśmy przez mapę po prostu przebiegali, nie? I to było super. Ale to też zależy od gry, bo na przykład w Red Dead Redemption mogę chodzić powoli i wiecie,
Masz.
Co?
co jest. No dobra, napijesz się, gościu?
No, ale chciałeś przecież
Jak się żyje w starym obozie? No ciekawe jak, nie? Gdzie mogę dostać broń? O,
Mogę dostać broń.
Na pewno nie od nas.
to mi się przyda.
To spróbuj poszukać wokół opuszczonej kopalni.
No właśnie. Właśnie tak będę robił. A może jakieś inne rady, jak przeżyć w kolonii? Dobra. Dajmy może to pytanie.
Naprawdę nie mogę...
Dopóki nie dołączysz do starego obozu,
A nie mogę po prostu dołączyć do was z
<laughs> tylko Gomez może przy... Powiem ci szczerze. Jeśli nie masz na tyle pomyślunku, żeby zostać cieniem lub strażnikiem, to lepiej się do nas nie pchać. Większość świeżaków ląduje z kilofem w kopalni. Będą wydobywać rudę do usranej śmierci.
Jeśli nie mogę...
A co, na ziemi nie ma?
Diego mówił, że w okolicy kanionu łazi cień.
A, no tak, psia jucha pechowa. Możesz spróbować. Wydaje mi się, że widziałem, jak ktoś się tam kręci.
Jak się żyje?
Czasem słońce, czasem...
Mhm, a konkretniej?
Wiesz, jeśli dogadasz, ale jeśli wkurzysz nie właśnie...
Łapię. A jakiś...
Taki, to będziesz musiał ukraść. Mam dla ciebie radę. Ciesz, bo nie je.
W porządku.
Tak zrób.
A może jakiś...
Pogódź się z losem.
Z losem?
Tak, to jest teraz twój dom i jak już sobie
Ryżojady i kultyści?
<laughs> zobaczysz.
Brzmi nie...
Przyzwyczaj.
To ja już pójdę.
Jasne.
No i dobra, parę informacji dostaliśmy. Spoko, widzicie, warto było mu tutaj piwo załatwić. Dobra, to z racji, że ja będę chciał tu wejść, a to ostatnio były te jakieś kretoszczury czy coś takiego, to zapisujemy. I teraz chodźcie, już do was idę. Czekaj, co tu jest? Pochodnia. Spoko. Czekaj, ja już sobie to przygotuję od razu. Po pierwsze tak. Dawaj tą pochodnię. Po drugie, kilofem ich zaraz zrobię. Mam nadzieję. No bo czym innym? Nic tu nie ma innego. Albo po prostu przebiegnąć obok nich, nie wiem. A może one się będą bały ognia w sumie.
Tutaj był ten dziad. Boisz się ognia czy nie? Czy mnie będziesz atakował? Pajacu. Będzie mnie atakował. Dobra, dawaj. A dziago. O ty kurczę, dziado. No i masz. Zaraz mnie załatwią. Zostaw mnie jeden z drugim. Dobra, patrzcie, jaki jestem dobry w tą grę. Aha. A ja mogę tak łupać w kamień? Nie, dobra, to tak wyszło przypadkiem. Czyli co, straciłem większość życia po to, żeby zdobyć jakiś łuk, tak? No spoko, no może się to przyda. Od razu go sobie może... Dobra, walić tą pochodnię. Powiem wam, to nie ma sensu.
To miejsce się nada. Ale ktoś już z niego korzysta. Może jeśli go znajdę.
O! Dobra, dawaj. Wytwórz. Mięso z krotoszczura? Smacznego. O nie. Dobra, tam są jakieś jaszczury. A nie, tu jest ten ziomek. Dobra, dawaj do niego. On się tu czai na nie.
Hej, ty!
Chwileczkę. To ciebie właśnie do nas wrzucili, prawda? Masz wypisane na gębie pytanie. Pewnie już wiesz, że tu utknęliśmy.
Tak, szukam bezpiecznego miejsca na nocleg. Podobno...
To prawda. Też go widzieliśmy. Co powiesz na układ? Pomożesz mi upolować to stado ścierwojadów. Jest w starym obozie górniczym naprzeciwko
Naszym?
Tak, jest moje i moich
A ty co z tego?
Aleś ty ostrożny. To dobrze. Po drugie, jeśli się okaże, że jesteś choć odrobinę mniej bezużyteczny niż przeciętna świeżynka, mogę ci doradzić, przynajmniej z nami nie będziesz musiał do końca życia włazić w dupę. Ale to może poczekać.
A ten...
Ma, Laresa.
Umowa...
Ciekawe, czy mi naobiecywał jakiś głupot, czy faktycznie.
Tylko nie daj się otoczyć.
Zapolujmy. Tak.
No, o ile nie zginę, to możemy polować. No i jak to się robi teraz? Pięknie. No do budy.
Zapolujmy.
No dobra.
To właśnie.
Tak.
Powtórka.
No skubane. Ale leci. Dobra, niech on wszystkich zabije, ja nic nie będę musiał robić. No chodź tu, ty karakanie. O, dobra. Tym razem mnie nie dopadł. No i co teraz? Panie Drax? Drax to nie był ten ze Strażników Galaktyki? No i co? Będziemy tak stać? Czy coś się teraz wydarzy? Nie rozumiem za bardzo. No chyba chodziło o to, żebyśmy zapolowali i mogli iść dalej, czy o co się tu rozchodzi? Ty. Kolego. Nie rozumiem. Dobra, to ja się zawijam. Nie wiem, gość po prostu stoi w miejscu. A, chyba że ja muszę odłożyć łuk i on wtedy do mnie zacznie mówić. Czekajcie. Co on tak, kurczę, dziwnie biega ten mój ziomeczek. O! Ale bzdura.
Dobra robota. Nawet niezła ta zdoba.
Nie mogę.
Słuchaj, wiesz, jak się je patroszy?
No cóż.
Nieważne, poradzę sobie. Jeden z
Co się stało z tym Jori?
Tego właśnie chcemy się dowiedzieć. Ktoś widział, jak się wspinał po zboczach kanionu w okolicy.
Jak wygląda?
Mojej postury, czarne włosy. Znajdź Jorika i wróćcie tutaj.
Dobra, no to dawaj. Fajnie, jakby mógł się jakoś wyhealować, bo naprawdę, no jestem na jeden strzał teraz. O, patrzcie. To się może przydać. Zardzewiały miecz, no proszę bardzo, elegancko. Tam jest jakaś. Dobra, tu jest jakiś ziomeczek, dawaj do niego. Kirko.
Ty.
Proszę, proszę.
Tak.
No, to witaj w kolonii.
Nyras.
Miło poznać. Może chwilę porozmawiać. Cały dzień przerzucam ten cholerny gruz.
A może jedna...
Boisz się cieniostwora, co? Pozwoliłbym ci.
Dlaczego?
Ludzie z... Ja tam uważam, że warto sobie czasem przypomnieć, że świat...
No trudno. Szczerze to nawet nie ma co tu dużo opowiadać. Każdy sra w gacie z powodu wojny, a wszystkie chore historie o orkach. Krąży jednak plotka, że Nordmarczycy odnieśli kilka małych zwycięstw. I tyle.
A co z Khorinis? Miałeś szansę...
Niestety nie. Przez cały czas byłem zamknięty.
Szkoda. Brakuje mi tego miasta. Mieszkałem tam. Nie wyobrażam sobie słodszej istoty. <laughs> Cholera.
Czy to prawda, że w ogóle nie ma tu kobiet?
Są, ale tylko te sprowadzone przez magnatów, by spełniały ich.
Tu.
Zakrążą plotki o jakiejś parze, która uciekła i gdzieś się ukrywa, ale ja w to...
Twoja kolej.
Dołącz do starego obozu. Jesteśmy sercem kolonii. Wszystko, co wysyłają nam z zewnątrz.
Chyba że osuną się skały.
Nie przejmuj się tym. Nasi chłopcy
Gomez, to twój...
Jest najbardziej wpływowym człowiekiem w starym obozie. To on mówi królowi, czego chcemy w zamian za rudę.
Rozumiem.
I jeszcze jedno.
Mhm.
Wyglądasz na kogoś, kto potrafi. W przyszłym tygodniu czeka mnie walka.
Dawaj, zobaczmy z nim tylko.
Świetnie. Daj
Tylko czy on mnie nie zbije?
Jestem gotowy.
No nie wiem. Ale przy okazji może się czegoś nauczę. Czekajcie. A ja dałem, że jestem gotowy.
Dobra, zatańczmy.
Gościu. Z kilofem? Nie. Zginąłem czy koniec sparingu? No przecież nie będę kilofem się z nim bił. No co to ma być? Jak ja mam zmienić swój ekwipunek? Czemu on chce się kilofem bić? Przecież przed chwilą miecz zabrałem, nie? O co chodzi ty? O mój Boże. Gościu. Nie, no to sterowanie jest tak nieintuicyjne, słuchajcie. Spijany, ja nie wiem, co ja robię. Dobra, czekajcie, schowaj to. Po kolei. Schowaj to. I teraz chciałbym móc zmienić swój ekwipunek. Jak mam to zrobić? Dobra, tu jest ekwipunek. I teraz zadania... No chcę na dół zejść i czemu nie mogę? O! No właśnie. Właśnie tego potrzebowałem. Kilof to tam przy okazji. Dobra, dawaj jeszcze raz zawalczymy teraz, panie kolego.
To była dobra walka.
No, super była, faktycznie.
To dobrze.
Pewnie, czemu?
No dobra. Po drugie, jeśli podczas wyprowadzania ataku zdasz sobie sprawę, że... Pamiętaj też, aby podczas parowania wyczuć idealny moment.
Rozumiem.
Do usług.
Czyli już z nim nie powalczę. No dobra, rozwinięta umiejętność. Aha, czyli jednak... No to dobrze myślałem, że z tym RPG-iem. Statystyki.
Okej, poszukiwanie Jorika, miejsce do spania. Tak, jeszcze... Ja bym chciał się jakoś wyhealować właśnie, tylko nie wiem jak to... O, dobra, tutaj się zmienia kategorię. Leczenie, czas trwania. Dobra, zjedzmy sobie smażone mięso. O, właśnie. Jak ja mam to spożyj? O, właśnie, widzicie, czyli dobrze myślałem wcześniej. Bułkę sobie w tranżole. Ziemniaka, słuchajcie. Jeszcze jednego, dawaj. Jagoda, leczenie. Dobra, dawaj, jagodę jeszcze tak urozmaicenie sobie zjemy, patrzcie. Dawaj jeszcze jedno, co robisz, kurde. Dobra. No, i teraz możemy grać, słuchajcie, dobra. To lecimy szukać tego całego Jorka. Dawaj tam, jak spłonie wszystko, to nie będzie moja wina. Ja jestem ninją, patrzcie na to. Ma potężny ten skok, muszę przyznać. Hops. Co za pająk. O, tu ktoś jest. Halo? Radford.
A kim ty niby? Nie o imię pytam. Nie wyglądasz mi na członka któregoś obozu.
Tak, jest.
Czyżby? Nie potrzebuję.
Ale przecież się...
Ta, ale ze mną nie. Drax to łatwowierny i przykro mi, ale powodzenia życzę. Powodzenia życzę. Powodzenia życzę.
Taki jesteś niemiły. No dobra. To wypinkalaj. Sam ich załatwię, jesteś takim pajacem. Czekaj. O nie! Dobra, czekajcie. Nie mogę zapisać gry. <laughs> Dobra, już wiem, gdzie się blokuje przynajmniej. No dawaj ty kurde. Aha, okej. Czyli to mi tylko trochę życia zabrało. Okej. A, tak to działa. No, to teraz się za was zabieram. Skurze, no gość raz mnie użarł i mi prawie całe życie zabrał. Ty, no przesada to jest. A tutaj ten kościotrup? On czegoś nie ma? A, esencja uzdrawiająca, widzicie? Dobrze, że się wróciłem. Dobra, to teraz tylko tych pajaców by trzeba było jakoś zrobić, nie? I wrócić do tego kozaka naszego i mu powiedzieć, ale jesteś głupi. Czekajcie, tylko teraz... To już mnie chyba widzi. I to nie jeden. O, dobra. Shit.
Ha! Dawaj. Ale ma dziób. <laughs> Nie mogę. Co to jest? No i zaraz mnie trafi i znowu zginę. Jeszcze któryś? Dobra. Mam przynajmniej esencję potężną. O nie! Przecież ty jesteś ścierwojad, to czemu mnie atakujesz? O nie! Zaraz zginę. Kurde. O, dwóch załatwiłem. Dobrze. Ale fart, dobra. Mam nadzieję, że już więcej ich tu nie ma. Co to jest? Co? Goblin. Co jest, ty? Ziemią... Ajajaj. Ziemią we mnie rzuca. Skubaniec. Jaki knyp. Dawaj tego knypa małego. Dobra, prawie zginąłem oczywiście znowu. To będzie trudna przeprawa, powiem wam. Coś przyszło do mnie. Nie wiem co. O Jezu, ale mnie wystraszył już.
Znowu ty.
Już myślałem, że jakiś pterodaktyl.
Znalazłem twojego kumpla.
Właśnie widzę. No tak, nie żyje. Kurwa. To pewnie robota ci nie stwora.
Drax wspomniał, że był jednym z was.
Tak, z naszego gangu. Głupek, jak go widziałem po raz ostatni, to bredził coś o tym, a potem, tydzień temu, szeptał.
Mówi, że...
Ta, najwyraźniej.
Co to?
No tak, w dużym podobno.
Słuchaj.
List?
Nie, rysunek.
Musiał to nabazgrać, kiedy był już
Co teraz? Zabierz...
Nie. Przeczekamy tu, no, więc...
O, dobra.
Obiecał ci miejsce w naszym obozie.
Pomogłem mu w polowaniu.
Czyżby? A, dobra, już chuj tam. Pewnie nie znalazłbym nieboszczyka przed zmrokiem. Zorganizujemy ci kawałek ubitej. W każdym razie. Chodź, wracamy.
No i gitara. Udało się z panią ogarnąć. Ciekawe, co to jest. Czekaj, już idę, panie kolego. Tylko, co to jest za notatka? Aha, nie można tego zobaczyć. Dobra, czekajcie, bo on mi zaraz zniknie. Ja nie będę wiedział, gdzie iść. Dawaj, dawaj, zapinkalaj.
Hej, ty!
Co?
Jak jest w...
W nowym obozie. Musisz A, no i magowie wody, którzy z nami mieszkają, sądzą, że chcą wysadzić wielką kupę niebieskiej rudy.
Naprawdę?
Co? No ale tak stary obóz, nowy obóz, obóz brat, tak już musi być.
Jak tu trafiłeś?
Ciekawe, czyli ten nowy obóz kombinuje, żeby stąd zawinąć.
Jestem ci dłużny za znalezienie Jerika. Nie będę ci się Jak chcesz po...
No.
Dobra. Spoko, to ja nawet jestem za tym, żeby im pomóc. Dawaj, panie. Jakieś tempo. O, tutaj jest ten. A, czyli to jest to ich miejsce, tak? Do spania. Dobra, myślałem, że jeszcze jakieś inne będzie. No i gitara. No co się tak patrzycie na mnie?
Więc dorobiłeś się kumpla, Rad? Myśl...
Odwal się.
Tak, nowy mi pomógł.
To prawdopodobnie ten cieniostwór.
Czyli co, pewnie w tym demie jeszcze z tym cieniostworem będzie.
Znalazłeś Jerika.
Będę musiał się zderzyć.
Dowiedziałeś się może, dlaczego się oddalił? Kopce jak piec, a jakoś żaden Bóg nic mi jeszcze...
Miał przy sobie ten rysunek.
Nie pokazuj tego gówna ludziom i przestań pleść bzdury.
Na jajca Beliara, weź się uspokój, tylko
O co chodzi z tym rysunkiem? Czy to on go nie zabił czasem?
Pogadamy o czymś innym.
Może tam będzie na tym rysunku...
Pewnie już się zorientowałeś, że w kolonii są... Będę szczery. Nie jesteś tak bez...
Ech, przez ciebie wyglądamy jak... No ale Drax ma rację.
To akurat ty...
Jeśli nadal myślisz, że ten gówniany pomysł wysadzenia kopca niebieskiej rudy zadziała, no bo kurde, mają już tyle rudy, że mogliby kupić cały warant. A jakimś sposobem zawsze, gdy pytam najemników, kiedy magowie... Zaczynam się poważnie zastanawiać, czy z nami nie pogrywają. Tak jak ten cały Y'Berion ze swoimi owieczkami. Nie zdziwiłoby mnie.
I co to będzie finito, myślicie? Myślałem, że jeszcze może z tym cieniostworem tu będzie jakaś akcja.
Naprawdę istnieje.
Czyli co, jakiś Bóg, tak? Jest wścieknięty, jakiś demon. A, to myślałem, że coś tu jeszcze porobimy i to koniec już. To faktycznie to demo to jest takie 40 minut i to tak w takim tempie, jak ja to robiłem, czyli wiecie, gdzieś tam czegoś nie ogarnąłem, gdzieś tam zginąłem. No dobrze, ja wiem, czy to jest jakieś super zachęcające, to ogólnie jakbym nie wiedział, że ta gra nazywa się Gothic, tylko zagrał sobie taką gierkę i czy stwierdziłbym, o tak, czekam, nie mogę się doczekać? Prawdopodobnie nie, pewnie bym w ramach ciekawostki. Ale z racji, że nazywa się to Gothic, no to nie bez powodu to ma jakąś tam renomę, nie?
No ale tutaj się nic nie działo tak naprawdę. No tam jakieś dwa stwory. Jak już zacząłem kumać, jak się bije na resztę, to się gra skończyła, więc... Ale okej, no dobra. Piszcie, jak wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku już w środę z NBA. Dzisiaj we wtorek widzicie ten z Gothica, a w piątek prawdopodobnie pojawi się pierwszy odcinek ze Split Fiction, z nowej gry, która jest na koopa, to są twórców gier A Way Out i It Takes Two. I dlatego nawet się rajcujemy, to Nikola wpadła na pomysł, żeby tą grę kupić, więc z Nikolą będziemy w to grali, więc zapraszam również na piątek. Trzymajcie się, na razie ho.